Pierwszy raz robię live'a, znaczy z telefonu tak na żywo, jeszcze na YouTubie. Mam tu Wam do pokazania parę rzeczy, które zrobiłem dzisiaj na działce. Na razie widzę, że nikogo nie ma na live'ie, no ale ja i tak będę mówił, bo ten filmik potem on wleci na kanał jako filmik, więc ktoś to pewnie może i obejrzy. Słuchajcie, ja tak jak planowałem, zrobiłem tutaj, tak jak już wcześniej na filmiku pokazywałem, przygotowanie szklarni do, czy tam tunelu foliowego do sadzenia pomidorów. Wysypałem tutaj obornik granulowany, przekopałem to, no i czekałem, aż puszczą mi wodę na działce, żebym mógł to podlewać. No i wczoraj puścili, dzisiaj sobie to podlałem. Lałem tej wody, o matko, ile tej wody lałem. <laughs> I myślałem, że to już wystarczy i mówię, a zagrabię to jeszcze sobie. Dosypałem też tego oborniku granulowanego i okazało się, że to tam może z centymetr nasiąknęło. Tu widać zresztą po pograbieniu, jak to wygląda. No i ja będę tu musiał jeszcze tej wody lać, lać i jeszcze raz lać. Nie dość, że wam leję wodę, to jeszcze tu będę musiał lać wodę. No. Słuchajcie, jeżeli chodzi o foliak, o tunel foliowy, przepraszam, to tutaj wcześniej wysypałem tego obornika. Tutaj już deszcze zrobiły swoje, więc on wsiąkł. Posypałem znowuż nim i jeszcze dzisiaj przekopałem. I tutaj już, tu nie będę nic podlewał, bo tutaj sobie już natura z deszczem zrobi swoje, więc tutaj tylko będę ewentualnie chwasty wyrywał. No ale w szklarni niestety w szklarni trzeba będzie jeszcze lać wodę i to sporo. No dobra, ale tą wodę nie będę wam pokazywał jak lać, bo każdy umie lać wodę, tak? Na różne sposoby, ale ja na jednym z filmików mówiłem, że będę tutaj siał sobie aksamitki jako przedplon, no ale zrezygnowałem z tego, ale wysieję je sobie w doniczkach i zobaczymy, jak one w ogóle wzejdą i będą też, kurczę, gdzieś stały przed szklarnią i wabiły pszczółki. <laughs> Mam nadzieję, że troszeczkę zwabią. Zakupiłem takie, o, nie przekręcę teraz, bo się wysypią. I prócz tych aksamitek jeszcze tutaj będziemy robić test z pomidorem, czy on nam w ogóle, o zobaczcie, w domu sobie na takiej liglince może widać już tutaj te kiełki. Wiadomo, sadzimy to, siejemy w ciepłym, ale ja chcę zobaczyć, jak już są kiełki, czy to sobie poradzi w szklarni w takich warunkach, gdzie mamy na przykład teraz. Na przykład teraz mamy 11 stopni, a spadała nam temperatura przez kilka dni do 34 stopni było najwięcej, a najmniej minus 4. No więc tutaj temperatury troszeczkę jeszcze spadają. Ja go gdzieś resetowałem z 4 dni temu, czyli jeszcze przymrozki są. No i zobaczymy sobie, jak poradzi. Zobaczymy sobie, jak poradzi sobie właśnie nasionko pomidorka. Czy wzejdzie nam tutaj w takich warunkach? No jak nie wzejdzie, to trudno, no cóż. Dobra, najpierw zabieramy się za te aksamitki. No tutaj po prostu wysypię troszeczkę tego. Nigdy w sumie nie siałem żadnych kwiatów. Także trochę tych. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Nie zależy mi na tym, <laughs> tak naprawdę na tych kwiatkach, ale jak wzejdą i... No, co tu się dzieje? Będą przyciągały nam pszczółki. I co, to wszystko? No dobra. Tak, tam na odpierdziel to ma być tylko kwiatek. Ja tego to jeżeli by to było do jedzenia, jak pomidor, to bym bardziej się na tym do tego przyłożył. No ale to są kwiatki, które mają coś tam pomóc niby, zobaczymy. Bardziej interesują mnie te pomidorki, które zaraz tutaj zasiejemy, niż te kwiatki. Sponsorem ziemi jak zwykle po raz drugi w tym sezonie jest kret. Tą ziemię sobie z kretowiska wziąłem. Chociaż na to się ten krecisko tutaj przyda na działce. No i dobra. Ja to sobie później podleję, także nie będę was zanudzał tym, jak ja to podlewam. Tutaj teraz, o, z mojego cudownego scyzoryka mam taką pęcetkę. O. Wyciągniemy sobie te nasionka. Mam nadzieję, że to nie poleci. No kurczę. Przydałaby mi się druga ręka, nie mam żadnego statywu na ten telefon. Czekajcie, to wyciągnę. Ale się przyssało, no. Co za pierus. Dobra, wyszło, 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 wyszło. Okej. To sobie w wodzie kilka dni leżało, znaczy no, namaczało się. I zaraz wam pokażę, jak go tutaj złapię. Te nasionko. No, patrzcie. Tu troszeczkę poszło. Czekajcie, go obrócę. No nie. Potrzebuję drugiej ręki, kurczę. Ciebie na razie położymy. Kurczę, tutaj na to. Chyba kiełka nie ma. Zaraz zobaczę, którym tu jest kiełek na pewno. Tutaj jest ładny z kiełkiem. O. I tego weźmiemy. Puść. O. Zobaczcie, czyżby tutaj ostro złapał telefon. Jakie nasionko ma kiełek. Pomidorka, ładny. O. No i go sobie tutaj wsadzimy. Zobaczymy, czy nam to tutaj Czy nam to w warunkach, gdzie w nocy potrafi być jeszcze grubo na minusie z parę stopni, w dzień nawet jak jest słońce, to w szklarni jest 30, bo ja to cały czas mam zamknięte. I zobaczymy, czy tam w ogóle cokolwiek wzejdzie z tych, czy pomidorki w takiej temperaturze w ogóle przeżyją. Jeszcze tu czekajcie, muszę bliżej oka zobaczyć, czy coś tutaj puszcza jeszcze. Nie, chyba tylko ten puścił. To ciebie weźmiemy. O. No i dobra, no to już natura musi raczej dalej zrobić swoje. Co to za jakiś robal jest? Chodź tutaj. Dobra. No i jeszcze z tym powalczę, z tymi tutaj później. Już się z tym pobawię. No i co, słuchajcie, no tak to będzie wyglądało. No. Dalej to muszę lać wodę, bo widzicie, o, wczoraj otworzyli wodę, znaczy puścili na działkach, można już podlewać, także szklarnia zacznie być przygotowywana do nadejścia pomidorów w maju, sadzonek. Sezon o sadzonkach też się pojawi. Już chyba niedługo będę pikował. Mi się wydaje, że dzisiaj kilka przepikuję. Może nagram, znaczy będę musiał nagrać ten film, także na pewno się pojawi na kanale za dzień lub dwa, jeżeli będę to robił. Jeżeli poczekam jeszcze z kilka dni, no to około środy, czwartku dopiero by się pojawił. A tak tutaj już teraz codziennie będę musiał podlewać tą szklarnię, żeby tutaj się ładnie wszystko, ten obornik zaczął pięknie pracować. No, lepiej późno niż wcale, więc robię to tak. No, na jesień nie dawałem obornika takiego prawdziwego, żywego, że tak powiem, takiego naturalnego, tylko teraz dałem ten właśnie granulowany. Kilka tygodni, znaczy tam z parę tygodni temu sypałem i przekopałem. Dzisiaj dosypałem i już podlewam. I on powinien zacząć pracować i tą glebę użyźnić w azot na pewno. No także będzie, mam nadzieję, że będzie lepiej przygotowuję glebę niż w zeszłym sezonie, bo w zeszłym sezonie troszeczkę tutaj napsociłem i w ogóle, ale to już tam, to już historia. I tak pomidory wyszły świetnie w zeszłym sezonie. W tym sezonie mam nadzieję, że będzie lepiej. Będę starał się prowadzić na dwa pędy, prawie że każdy. Bo w zeszłym sezonie robiłem na jeden pęd, gdzieś tam kilka poszło na dwa pędy, może ze 3 czy 4 krzaki. Także w tym sezonie troszeczkę to wzbogacę o dwa, żeby to szło na dwa pędy i będzie może tego więcej. No zobaczymy. Dobra, jeszcze raz Wam pokażę tutaj przygotowanie do foliaka.
Na razie mamy szkielet, ale tutaj wcześniej było posypane obornikiem, padały deszczą, pięknie się rozpuścił ten obornik granulowany. Dzisiaj przekopałem, dosypałem go jeszcze, pograbiłem to. Jutro ma chyba cały dzień padać, także to tutaj to już sobie samo poradzi. Później tylko zaciągnę, to może z tydzień przed sadzeniem pomidorków dopiero tą folię naciągnę, bo tak to nie ma sensu. Uciekam stąd, bo zaczyna kropić, zaraz mi na telefon nakropi i jeszcze się zepsuje. No dobra, no ja bym zakończył tego live'a, którego robiłem pierwszy raz w życiu. <laughs> Widzę, że tutaj kilka osób jest. Pozdrawiam Was serdecznie. No i co, słuchajcie, no do zobaczenia na moim kanale. Wypatrujcie nowych filmów. Trzymajcie się, cześć, a ja tutaj jeszcze sobie to popodlewam. Obleję tą szklarnię konkretnie tak tutaj tej wody, żeby to zaczęło wszystko ładnie pracować i widzimy się już niebawem. Dobra, trzymajcie się, cześć. No jak to się wyłącza teraz? O proszę, teraz nie wiem gdzie, a tutaj chyba.